Siemanko, cześć, witajcie w kolejnych autodetailing testach, moi drodzy. Dzisiaj Hamron gąbeczki z szamponem. No powiem wam szczerze, że zwariowałem, jak to zobaczyłem. Może nie jest to stricte autodetailingowy produkt, a może się mylę. A więc, moi drodzy, mamy nową tradycję. Będziemy rozdawać t-shirty za free pod każdym nowym odcinkiem. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że będziecie posługiwać się swoim zmysłem wzroku, jak jaszcząb. Będziecie nad swoją ofiarą, a waszą ofiarą, moi drodzy, są nasze loga, które będą pojawiać się przez całą emisję naszego odcinka. Policzycie, podacie wartość i odbierzecie t-shirt za free. No i powiem wam szczerze, nie wiem, kto wpadł na taką wizję, żeby namoczyć gąbkę szamponem i sprzedawać jako kompletną. Na ile już społeczeństwo jest leniwe, żeby kupić gąbkę namoczoną szamponem, to tak jakby kupić gąbkę namoczoną szamponem do mycia siebie na co dzień, też jest szalone. Albo też koszulkę, która byłaby już wypryskana dezodorantem, którą wystarczy tylko taką obcisłą, którą wystarczy zamontować i ona odtąd dotąd ma antyperspirant gotowy. Lata temu byłem u naszych przyjaciół na wschodzie, dobrze mówię? Tak. I tam już były gotowe produkty typu kanapki. Mnie to wtedy zwariowałem, to były sklepy, się nazywały 7-Eleven? Nie pamiętam, ale były gotowe produkty, jak chodzi o kanapki, tego w Polsce jeszcze nie było. A teraz nas to w ogóle nie dziwi. Ja wchodzę do sklepu typu Fresh i wszystko, moi drodzy, jest gotowe. W ogóle produktów jest dużo gotowych, więc w sumie co ja się dziwię, że gąbki są namoczone tym, co tutaj mamy. Szamponem. Mamy dwa wiadra, mamy wash, mamy, moi drodzy, oprócz washa mamy pukanko, no i mamy gąbkę. I polecimy z tą furką na dwa baty, czyli płukanie i mycie i świrujemy pawiana. Pachnie tu chyba prawie niczym. Prawie niczym. Ale gąbka jest dosyć miękka. Chuda, ładnie trzyma się w dłoni i powiem wam szczerze, bardzo ciekawa do aplikacji wosków. Teraz sobie o tym pomyślałem i ja raczej bym zaadoptował ją właśnie do tego. Elegancko mamy jakiś płynny wosk i pięknie sobie aplikujemy. Zaraz opierdzielę nowy patent dla Hamrona i będą robić grubą pęgę. Ja jak zawsze nic z tego nie będę miał, cholera jasna. Wykupują całe sprzęty, a ja o, bidny na dwa wiadra muszę jechać. Moi drodzy, zaczynamy od wash. Tutaj zrobię tak, dam ten szamponik. Coś tutaj puszcza. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No powiem wam szczerze też, nie oszczędzałem na wodzie. Nie oszczędzałem. Nie wiem, czy tak mam to zrobić. Nie wiem, jak oni sobie wyobrażają. Ja po prostu chciałem wycisnąć troszeczkę tego szamponu tutaj, żeby mieć czym myć. Chyba że on ma być tutaj uwięziony, że tak powiem. I elegancko. Cyk. I od razu zbieramy. No powiem wam szczerze, tak czy siak, no tego szamponu nie ma za dużo.
Wjeżdżam teraz w daszek i zobaczymy, czy ten szampon jest. No powiem Wam szczerze, już tego szamponu jest mniej. Realnie taka gąbeczka, no nie nadaje się. Strach jest tym myć, dlatego że szamponu już nie ma, poślizg jest dosyć słaby. Ta pianka jest taka ledwo, ledwo. Nie ma tutaj jakiegoś większego poślizgu, mimo tego, że oczywiście biorę pod uwagę to, że auto jest zakonserwowane. I tak wygląda, moi drodzy, test. Dziękuję, do widzenia, dobranoc. Najszybszy test, jaki wykonywaliśmy. Czyli nowe zastosowanie. Płynne woski. Myślę, że tak. Nawet sobie przeciąć na pół od biedy, ale taki duży zakres byłby dla mnie ciekawy. Dla siebie na co dzień, no według mnie temat trochę niekorzystny. Więc tylko woski, kupienie sobie właśnie takiego zestawu do wosków, aplikator do opon ewentualnie, bo naprawdę ciekawa jest ta gąbka, w sensie, że jest drobna, a zarazem dosyć delikatna. No nie jest to gąbka materacowa, o tak powiem. Nie będzie wystawać żadna sprężyna, oczywiście się śmieję. Tak wygląda, moi drodzy, test. Nie polecam przez pryzmat zwykłego mycia samochodu, do innych rzeczy oczywiście tak. Teraz, moi drodzy, komunikat następujący. Jeśli chcecie mieć taką oto koszulkę ProDetailera, wystarczy policzyć, ile moich buziek w postaci loga pojawiło się przez cały odcinek. Podajecie prawidłową wartość, a nasza maszyna losująca wylosuje jedną osobę. Nie ma, moi drodzy, ograniczenia do tego, ile razy otrzymałeś taką koszulkę. Nawet jak otrzymałeś 10 razy, warto przystępować kolejny raz, dlatego że nie ma tutaj jakiejś czarnej listy albo białej listy osób, które już w ogóle dostały taką koszulkę. To jest raz. Dwa, nie kopiujcie od siebie ilości, dlatego że bardzo często nie trafiacie i ostatnio to był totalny jakiś absurd, jak chodzi o rozstrzał kilkadziesiąt względem dwóch bądź jednego. A to, moi drodzy, mocno widać. Po co to robimy? Oczywiście po to, żeby jeszcze bardziej się rozwijać i móc tworzyć dla Was więcej materiałów. 5 odcinków dziennie. Jest to, moi drodzy, możliwe. Dzięki Wam. I oczywiście robimy już rajd do 500 tysięcy subskrybentów, czyli propsujecie, lajkujecie, wrzucacie to do siebie na Facebooka, udostępniacie i dzięki temu niedługo pojawią się mystery boxy, które będą rozdawane co 10 tysięcy subskrybentów. Czyli będziecie mieli 10 razy szansę na chyba 10 boksów, będzie ze 100 boksów do 100 tysięcy rozdane i na 100 tysięcy coś magicznego. Będą to drogie boksy, możecie tam zastać nasze wszystkie sprzęty, maszyny, które testowaliśmy, nasze ceramiki, nasze produkty, więc będą to grube mystery boxy po kilkaset złotych, a nawet po tysiaczka. I tak to, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Sprawdźcie nasze social media, Instagram, Facebook i do zobaczenia do kolejnych odcinków Detailingowe Świry. Siemaneczko, cześć i na razie.